Siemaneczko, witam Was w kolejnym materiale. Na samym wstępie muszę powiedzieć, że słabo trzymacie kciuki, ponieważ kończąc ostatni materiał mówiłem, że jest dzień meczowy, wybieramy się na mecz do Jarocina i prosiłem, abyście trzymali kciuki. I ten mecz przegraliśmy 7-0, więc no coś tu poszło nie tak. Postaram się Wam w małym skrócie opowiedzieć, co się działo u mnie w poprzednim tygodniu i w tym tygodniu, ponieważ w poprzednim właśnie kończyło się na czwartku i to był tydzień, w którym mówiłem, że jest taki specyficzny, ponieważ gramy w czwartek z Jarocinem, graliśmy w czwartek z Jarocinem i później w niedzielę był wyjazd do Polic. I szczerze, na jednym i na drugim meczu dobrze się czułem, uważam, że też dobrze się prezentowałem, aczkolwiek ciężko też mówić, żeby dobrze się prezentować na meczu, który przegrywacie 7-0. Ale z czego się da, z tego trzeba wyciągać pozytywy. No więc czwartek był ten mecz, który pewnie za niedługo ogarnę. Będziecie mogli sobie również zobaczyć, jak ja tam wyglądałem i jak wyglądały te bramki, które traciliśmy, ponieważ tak jak mówiłem, 7-0 się zakończyło. Piątek mieliśmy taki trening chyba 30 czy 40 minutowy, bardziej takie, wiecie, rozbieganie, później też była zimna woda, więc takie wyluzowanie. Sobota akurat w klubie mieliśmy wolną, ja się wybrałem do klubu na takie znowu 30 minut, tak jak na jednym materiale widzieliście, 30 minut takiego pobudzenia przedmeczowego, czyli kilka tam ćwiczeń od trenera Patryka i po pracy na drabince dynamicznej wyjście do bodajże 4 sprintów i szczerze dobrze się po tym czułem i w czwartek, i właśnie w niedzielę. W niedzielę mecz w Policach, około 5 godzin drogi, więc wyjeżdżaliśmy o 7 rano, następnie o 14 był pierwszy gwizdek i przegraliśmy niestety ten mecz 3-1. Miałem asystę na 1-1 i pewnie też będę starał się zdobyć dla Was materiał z tego spotkania, abyście mogli sobie zobaczyć i te bramki, które padały, i moją asystę oraz moją grę. No i to tak naprawdę tyle z tego meczu. Wróciliśmy z powrotem. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że mecze, w których zacząłem grać w środku, czyli od meczu bodajże właśnie chyba z Wejherowem, czyli mecz, który sobie na tym materiale odpalimy. Wam znowu powycinam te fragmenty, w których i były bramki oraz fragmenty, w których były moje zachowania z piłką, czy też bez piłki, jak ja się tam zachowywałem i to po prostu ja Wam zostawię. I od momentu właśnie jak zacząłem grać na środku, aczkolwiek nie jest to dziesiątka, ja nie wiem, czy większość z Was wie, może nie wspominałem o tym w ostatnim czasie, ale nominalnie jestem dziesiątką. Ja też najlepiej czuję się na dziesiątce, ogólnie w środku pola, gdy mogę w sumie pojawić się na każdej pozycji tak naprawdę, bo w Lechu grając taki dosyć mocno taktyczny futbol, ponieważ tam było mocno na to stawiane i mi się wydaje, że ja w tym też bardzo dobrze się czułem, no to na przykład zejście na drugi sposób, to się akurat tak w Lechu nazywało, na drugi sposób, no to było takie zejście w boczny sektor i stawałeś się Ze środka pola stawałeś się bocznym obrońcą, więc tak naprawdę ze środka jest to taka bardzo wszechstronna pozycja i na wielu, na wielu pozycjach w trakcie meczu możesz się znaleźć, czy to dawać też mobilność w boczny sektor i nagle zostajesz skrzydłowym. I no mówię, no ten środek mi najbardziej odpowiada i też najlepiej się tam czuję oraz gdy tej piłki nie ma się za dużo, to jesteś w stanie samemu sobie zejść i ubiegać się po prostu o to podanie od partnerów, bo na skrzydle jest to troszeczkę trudniejsze z tego względu, że raczej starasz się trzymać tą szerokość, nie schodzić tak nisko, czy też nie wchodzić w linię twoich partnerów do środka. No i tam się zdarza, mi się tak zdarzało w meczach, że ponad na przykład 25 czy 30 minut nie miałem żadnej akcji, nie miałem piłki przy nodze, a jednak w tym środku, gdy mi czegoś brakowało, to sam z siebie mogłem zejść i ubiegać się o tą piłkę i też czuję, że na pewno mam więcej kontaktów z piłką oraz, no mówię, uważam, że w tym środku jest taki teraz, takie moje najlepsze występy, jakie mam w tej trzeciej lidze, to uważam, że teraz jest właśnie w środku pola. Ale to też pewnie będziecie mogli sobie sami ocenić po tym, jak właśnie zobaczycie sobie fragmenty z tego meczu. A my teraz przechodzimy do poniedziałku i przenosimy się na działeczkę. Tam chciałbym Wam coś pokazać, ale zaraz też dodam dalszy komentarz do tego. Siemanko. W poniedziałek mieliśmy wolny w klubie, więc stwierdziłem, że nawet żadnego treningu nie będę robił, ponieważ z rana jak wstałem, to dosyć mocno odczuwałem nogi. Czwartek i niedziela, no to mecze, oba po 90 minut, dosyć sporo, sporo wybiegane. Następnie ta podróż, no i budząc się rano odczuwałem te nogi jak po meczu, ale po części też coś czułem, że już jest nie tak, bo chociażby biorąc zimny prysznic, czułem, że jak ta woda dotyka moje ciało, to jest coś nie tak. Nie jest to takie odczucie jak zawsze. No i pojechałem sobie na działkę pochillować, chciałem sobie też poczytać książkę, nową książkę, bodajże Bądź sprawny jak Lampard, chyba tak się nazywa, bo teraz z głowy tak rzucam. Chciałem ją sobie zacząć, ponieważ wujek mi ją podarował, kupił dwie sztuki, więc jedną mi podarował. Też widziałem u jednego trenera, że czytał i polecał, więc no mega byłem podjarany, żeby sobie rozpocząć właśnie to, zobaczyć, co tam jest ciekawego. Ale jak dojechałem na działkę, usiadłem na fotel, to następnie mówię, nie, muszę się na razie zdrzemnąć. Nie mogłem się też po części zdrzemnąć, przełykając też ślinę, czułem dosyć mocny ból na gardle, no i już czułem, że po prostu jest coś nie tak z organizmem, bo no wiecie, zaczęło się robić i zimno, i ciepło, tak na zmianę, takie osłabienie ogólnie wjechało i tak naprawdę kilka godzin spędziłem na działce na tym, że przenosiłem się z jednego miejsca na drugie, żeby co nieco sobie tam przespać. Wróciłem do domu, Położyłem się do łóżka i następnie poszedłem spać. I następny dzień jak wstałem, to w sumie to osłabienie nie było aż takie duże. W sumie to w ogóle nie było tego osłabienia. Pojechałem normalnie na trening, ale gardło mnie dalej trzymało, aczkolwiek to było do zniesienia. No i po treningu znowu zacząłem czuć takie osłabienie, więc położyłem się do łóżka. Środa się obudziłem i bardziej byłem zmęczony już chyba tym gardłem głównie, ponieważ gardło zaczęło naprawdę mnie tak boleć przy połykaniu śliny, naprawdę nie życzę temu nikomu i też tej radości w ogóle z jedzenia nie było, w sumie to apetytu w ogóle nie miałem, bo w środę zjadłem tylko zupę i to w sumie było tyle, zjadłem ją o 15. Tak to było takie w sumie gnojenie się w łóżku, bo na nic nie miałem ochoty. I żeby tu nie było, bo tu jeszcze się pojawią ci, co nie miałeś apetytu, to na pewno to jest to, o czym wszyscy myślą w tych czasach. Nie, po prostu nie miałem apetytu przez to, że biorąc cokolwiek do ust i przełykając to odczuwałem duży ból. No i organizm już to wiedząc po prostu sam nie chciał niczego dostarczać do siebie. W środę wieczorem byłem jeszcze u takiego bardzo dobrego lekarza, który jest w Gnieźnie. On troszeczkę ogarnął temat i na następny dzień troszeczkę już było lepiej, wiadomo, to nie oczekiwałem cudów, troszeczkę było lepiej i widziałem jakby już to, że to zmierza raczej w tym kierunku końca niż tego, że znowu coś się zacznie dziać, bo tak naprawdę 3 dni miałem takie, że różnymi rzeczami płukałem te usta, a było tak naprawdę tylko gorzej, a nie lepiej. I czwartek rozpocząłem tak, że trening w Poznaniu, tak jak widzieliście ostatnio, następnie powrót do Gniezna na trening na boisku, który tak jeszcze nie chciałem na fulla wchodzić, w sensie połowę treningu przepracowałem i później uderzenia czy gierka odpuściłem z tego względu, że może nie aż tak problem z gardłem, ale gardło przyczyniło się do tego, że mam dosyć duże spięcie na szyi, czy to też troszeczkę tutaj górny odcinek pleców, z tego względu, że wiecie, każde połknięcie śliny to było takie, że tak powiem, no takie spięcie i też były powiększone węzły chłonne, więc tu też można było odczuwać takie poszerzenie na szyi, więc nie chciałem z tym kombinować. I dzisiaj mamy piątek, też stwierdziłem, że nie będę na treningu. To jest i tak tylko takie pobudzenie. Stwierdziłem, że to pominę, a jedynie jutro przed meczem z rana sobie w domu zrobię kilka takich króciutkich ćwiczonek pobudzających i będę grał prawdopodobnie normalnie w meczu i mecz gramy o 11 we Wągrowcu. I tak myślę, że w dosyć dużym skrócie wam opowiedziałem, jak to było w tym tygodniu, też w połowie poprzedniego, ponieważ tam się zakończył wcześniejszy materiał. No i wiadomo, nie trenując dodatkowo, no to też nie ma zbytnio materiałów do tego, żeby żeby coś tu się pojawiło z boiska. W sumie to nie mam Was za co tu przepraszać, no bo tu nie mam co poradzić na to, że moje zdrowie troszeczkę odmówiło w tym momencie posłuszeństwa. Ja ogólnie nie jestem osobą, która choruje, zdarza się to bardzo rzadko i po prostu bardziej to przyjmuję tak, że to jest kolejny jakiś tam moment na takie, wiecie, różne jakieś przemyślenia, które się ma w tym czasie, jak się tak gnoicie, że chce się wrócić jeszcze na takim większym powerze i też docenić to, co się ma po części, bo jeśli chodzi o jedzenie na przykład, to już mam to uczucie, że jak to wróci wszystko do normy, to albo pół lodówki w domu zjem, albo jak gdzieś na miasto pójdę, to dosyć sporo rzeczy sobie zjem. Z tego względu, że naprawdę dosyć mocno, mocno głodowałem, w sensie głodowałem, aż tak mój organizm tego nie odczuwał i nie domagał się tego, ale ja po prostu na głowie to czułem, że jedząc, wiecie, tak dzień w dzień systematycznie różne, różne rzeczy, ponieważ jedząc też w ostatnim czasie tą owsiankę, tak mi to wszystko przypasowało fajnie, że z rana na przykład taka owsianka wjeżdża i to taki też jest buścik od razu z rana energetyczny. To teraz sobie raz zrobiłem tą owsiankę i po prostu była tragedia, jak ją jadłem, bo nie sprawiała mi w ogóle radości. Więc no mówię, nie mogę się doczekać takiego powrotu do normalnego jedzenia. Więc żeby już to jakoś mega się nie rozgadywać, czy to jakieś o moich przemyśleniach, czy coś, bo to można najwyżej by wpleść dalej, ale myślę, że już w tym materiale nie będzie sensu. Myślałem, że przeanalizujemy sobie dwa spotkania, jednak jeszcze zobaczę, na pewno będzie Gryf Wejherowo, on idzie tutaj do Was jako pierwszy. I chciałem jeszcze Koszalin, z którym graliśmy, z Gwardią bodajże, bo wcześniej z Bałtykiem, no to już jest na kanale, ale z Gwardią, tylko że z Gwardią ktoś jakoś dziwnie nagrywał to spotkanie, bo raz chyba było na statywie, raz ktoś w ręce chyba nagrywał, a raz chyba z GoPro i strasznie pomieszane są te nagrania i za dużo też z nich nie widać, więc jak nie będzie stamtąd ciekawego lub będzie widać chociaż jedną, dwie akcje, to może to podrzucę tutaj, ale tak to głównie zrobimy sobie z tego Gryfu Wejherowo tutaj, że tak powiem, te akcje, które Wam wrzucę. I to będzie jedna rzecz. I jeszcze tak, bo mi się w sumie przypomniało, bo był też mecz z Unią Janikowo i tam no też te nagranie było tak, że w wielu sytuacjach, w których akurat ja miałem jakiś udział w akcji i ja coś robiłem, to jakoś tak dziwnie przycinało, albo był moment pauzy, nagle pojawiałem się w jakimś innym miejscu już na przykład bez piłki, więc no tam też jakiś problem był chyba z transmisją. I tam jedynie jedną taką rzecz, którą chciałem Wam pokazać, bo myślę, że fajna, wiadomo, no wynik i tak dalej, że nie wiem, nie strzeliłem bramki czy coś, ktoś by mógł mi to wypominać, ale dla mnie to też są fajne rzeczy i tak jak chyba Józiu bodajże w Food Trucku mówił, że on też przez długi czas miał tak, że bardziej się jarał driblingiem niż asysty czy bramki. I w sumie do teraz pewnie wielu zawodników tak ma, tylko że właśnie seniorska piłka w bardzo dużym stopniu jakby dominuje cię tym, że właśnie jest stawiane, że te statystyki muszą być na poziomie. Więc możecie sobie zobaczyć właśnie dziurkę z podania piętą właśnie teraz na ekranie, a następnie przejdziemy sobie do Gryfu Wejherowo.
I to tak naprawdę wszystko w tym materiale. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. W sumie to w większości wysłuchanie, ponieważ nie miałem zbyt dużo materiału, żeby Wam to w obrazie po prostu pokazać, co robiłem przez prawie te 2 tygodnie, ale myślę, że z tego, co mówiłem, wywnioskowaliście, co było przyczyną tego, że nie ma tych materiałów, czy to z treningów, czy z innych rzeczy, bo po prostu w większości to było leżenie w łóżku, więc no to chyba nie byłoby ciekawe. Za 2 tygodnie kończy nam się liga, więc mam nadzieję, że na boisku jeszcze się pojawię i będę mógł też Wam coś wrzucić z tego, co tam będę robił. Ale też głównie to jest teraz łapanie świeżości po każdym meczu, aby już do końca tego sezonu jak najlepiej się w tych meczach prezentować, bo nie powiem, jest już to trochę odczuwalne, że to jest w sumie taki pierwszy sezon, w którym tak naprawdę w większości meczów prawie od dechy do dechy zagrałem, chyba że były to tam jakieś, wiecie, 85 minut czy coś takiego, ale tak to raczej większość meczy naprawdę w dużym wymiarze czasowym i mówię, pierwszy taki sezon i jest to trochę odczuwalne, ale z drugiej strony też bardzo się tym cieszę, więc na to nie ma co narzekać, ale pewnie też ligę sobie podsumujemy na koniec, więc z tym nie będzie problemu. Jeśli macie jakieś propozycje tego, o czym byście chcieli usłyszeć na materiale, czy może pomysł na jakiś materiał, możecie dać to w komentarzu, ponieważ wiecie, że mamy troszeczkę braki w materiałach z tego względu, że a to ja coś miałem ze zdrowiem, czy na przykład nie trenowałem, bo w sumie też coś było ze zdrowiem, no to kilka materiałów nam po prostu powylatywało, ten harmonogram tych materiałów też troszeczkę upadł i jest ich mniej, więc może nie, żeby nadrobić, bo tu nie ma co nadrabiać, ja się z niczym nie spieszę i nic na siłę nie robię, ale jeśli macie jakieś ciekawe propozycje, to przecież czemu by nie spróbować czegoś dla Was nagrać, co Wy byście chętnie obejrzeli, ale to mówię, dajcie jako propozycję, może to wykorzystam, może nie. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, siemaneczko.